Witam, witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać na szybciutko fajnego grzybka. Grzybka, który pasożytuje na innych grzybkach podziemnych. Ten z prawej strony przekrojony to jest właśnie grzybek jeleniak. I na takich jeleniakach pasożytuje właśnie ten drugi w kształcie zapałek maczużnik główkowaty. To jest najprawdopodobniej on. Stuprocentową pewność możemy mieć tylko po mikroskopowaniu. Tutaj akurat konsultowałem się z Waldemarem, więc troszkę na jego temat się dowiedziałem. No ale co jeszcze Wam mogę powiedzieć? No jest grzybem rzadkim. Tak w Polsce jest. Pewnie w niektórych rejonach będzie częściej występował, w innych mniej. W zależności, gdzie te jeleniaki częściej występują. Zobaczcie, że fajny kształt przyjmują te maczużniki takich zapałeczek. To widać. Ten mój jest, te trzony u mnie są z lekkim takim zielonkawym zabarwieniem. Postaram się Wam tutaj jakoś pokazać, ale coraz trudniej mi jest z tymi zbliżeniami, bo albo dźwięku nie ma, albo słaby, więc zbliżej najwyżej nie będzie mnie dobrze słychać. To jest ten jeleniak. I te fajne, ciekawe grzybki. To nie jest duży grzybek teraz, ale potrafi ponoć być bardzo duży. Mieć kilka dobrych centymetrów. No i właśnie wyrasta na tych jeleniakach. Także te owocniki są po prostu zrośnięte z takim grzybem podziemnym, z takim jeleniakiem. Tu wam jeszcze na sam koniec pokażę może główki zbliżę, tak żebyście widzieli, jak one są chropowate. No, to by było na tyle. Na szybko, myślę, jakoś zmęczyłem ten film, naprawdę trudno mi go nagrać, bo cały czas problem albo z dźwiękiem, albo z obrazem. No nic, będę kończył. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, pa.